Toyota stworzyła pick-upa, który jest w stanie przejechać przez pożar. W dwa tysiące osiemnastym roku na północy Kalifornii panował największy pożar lasów, z którym kiedykolwiek spotkali się ludzie. Pożar ten zniszczył ponad dwadzieścia tysięcy budynków i zabrał ponad sto żyć. Pewien gość, a dokładniej doktor o imieniu Alan Pierce, uratował ogromną ilość osób, wjeżdżając w potworne płomienie swoją Toyotą Tundrą z dwa tysiące siedemnastego roku. Żona Alena chciała, żeby kupił ją ze względu na jej praktyczność i użyteczność. Allen polubił auto na tyle, że stworzył specjalne konto na Instagramie, nazywając Toyotę Pandra. Auto zostało podrasowane, dostając lepsze zawieszenie, felgi i opony. Podczas pożarów samochód praktycznie stopił się, ale mimo tego dalej był zdolny do jazdy. Allen opublikował zdjęcia swojej zniszczonej Toyoty, a jego konto stało się wiralem, okrzykując go prawdziwym bohaterem. Jednym z kont, które go zauważyło, była sama Toyota, która w geście wdzięczności wymieniła uszkodzone auto na nowiutką, jeszcze lepiej zmodyfikowaną Tundrę T R D Pro z dwa tysiące dziewiętnastego roku z okleiną przypominającą spalenie.